Hej, witajcie na kolejnym filmiku z unboxingu Owlcrate, tym razem lipcowego. Jeśli nie widzieliście jeszcze mojego poprzedniego filmiku z Austrii, z cudownej biblioteki, takiego w formie vloga razem z Dominikiem, którego nagrywaliśmy, to serdecznie tam zapraszam. Ja zjechałam tylko na weekend na festiwal taneczny i czekała na mnie paka, więc jestem mega podekscytowana, bo no nie miałam tam swojego regału i swoich książek, a teraz otwieramy kolejną. I zobaczymy, co tutaj jest.
Raj książek.
Pierwsza rzecz, którą widzę, to są smoki. Kocham smoki. Jakby dosłownie mój jeden przyjaciel nazywa mnie smoczycą i za każdym razem, i nawet mam je tak zapisaną w telefonie, jestem jak love you. Więc tak, spadła mi przypinka, ale najpierw otwieramy smoki. Smoki są jakieś termo... Ej, to jest dobre wykorzystywanie smoków na jakieś gorące, utrzymywanie gorąca w jedzonku, czy w piciu, czy w whatever, co się tu wsadzi. To jest zarąbiste. Ej, to jest bardzo przemyślane w ogóle. I to jest Dragon Bond Picnic Bag. Ok, więc torebka piknikowa w sumie może się przydać. Ja lubię pikniki, wiecie, dla książkary idealnie. No i again, smoki. Wygląda jak coś z Czwartego Skrzydła, ale generalnie nie jest napisane, z jakiej to konkretnie książki. Też mamy tutaj złotego smoka i czarnego smoka, więc to dla mnie totalnie tie i Adarna. Ale no, wiecie, to może być z wszystkiego. Ale smoki! I'm excited, ok? I teraz otwieramy przypinkę, tadam! <gasps> Ona też jest ze skrzydłami! O, ta przypinka jest taka piękna! O mój Boże! To jest na podstawie A Song of Ice and Fire by George R. R. Martin. Jakby spójrzcie na tą przypinkę, ona jest przepiękna. Już wam powiem, co tutaj pisze. Fire cannot kill a dragon. I mamy tutaj smocze jajo i w ogóle Daenerys Targaryen i w ogóle ród Targaryenów totalnie. Jakby ta przypinka zostaje ze mną zdecydowanie. Jezus, ta przypinka jest przecudowna. Jaki smoczy box w ogóle, co jest? A! Teraz mamy tutaj coś ładniejszego. Poppy Wars, Tea Towel, okej.
Tadam! To jest taki ręczniczek, ścierka powiedziałabym, wiecie, kuchenna. Wygląda sztos i w ogóle ja już kolekcjonuję książkarskie rzeczy do mieszkania przez te boksy, tak jak mówiłam. I niedługo się będę przeprowadzać i już widzicie, jak moje mieszkanie będzie wyglądać. Tak. Przynajmniej ta moja przestrzeń. Nie czytałam Wojny Makowej. Jest to gdzieś tam na liście, ale generalnie mi się to mega podoba. Więc fajnie, plus lubię przydatne gadżety. Kolejna rzecz, znowu jakieś feniksy, piórka i w ogóle taki bardzo uskrzydlony motyw, a ja kocham skrzydła, jestem jak Dame. Phoenix Rider Portable Fan. I w ogóle to jest inspirowane Crown of Feathers. W ogóle cieszę się, że to jest taki motyw, mega z tym trafili, ale jestem ciekawa. O! Pisze tutaj, że baterie nie są załączone, po czym wyskakują mi baterie, więc okej. I patrzcie, co tu jest. To jest po prostu perfekt na Austrię i wychodzenie gdziekolwiek. I na festiwal taneczny. Dobrze, że to dziś otwieram. I tutaj jest po prostu wiatraczek z pięknym feniksowym motywem. I w ogóle ciekawe, że pomyśleli o tym, żeby to wsadzić do boksa dla książkar. Tutaj jest coś, co nazywa się Saphira Inspired Fondue Kit. W ogóle patrzcie na te pudełka, ja wszystkie te pudełka sobie po prostu zachowam. Nie wiem, co z nimi będę robić, chyba kurczę wystawkę na biblioteczce. Tutaj jest instrukcja, jak tego używać. Eragon Inspired. Kurczę, ej, to jest... Naprawdę tak pomyśleli, jak chodzi o ten box. Cieszę się, że on jest taki smoczy i widzicie, co tu mamy. Już wam to rozpakuję. O kurde. Jakby ja mam jedno takie do fondue, w sensie do roztapiania czekolady. Szczerze, ja nie mam pojęcia, jak to się czyta. Więc don't call it onion. I mamy taki łuskowany pojemniczek, do którego wkładamy czekoladę. Tutaj zapalamy świeczkę. Świeczka w ogóle też jest uwzględniona. I mamy widelczyk, którym wcinamy owoce. Znowu ogień, smoki. Cudowny. Boże, ten boks jest po prostu stworzony dla mnie. Więc same plusy dzisiaj. To jest tak piękne, patrzcie na te złocenia. Jakby ja jestem... Ja nawet nie wiem, co powiedzieć. To jest przepiękne, patrzcie na te skrzydła. Patrzcie na te pomalowane brzegi.
Ogień, jakby dosłownie ogień. All the power and you're still the scariest thing in the sky. I otwieramy obwolutę. Damn it. Najpierw pokażę Wam i sobie art, który jest <gasps> z tyłu. Tak, czy Wy to widzicie? I już wiem, dlaczego mamy wiatrak jako Phoenix Riders, bo ktoś tu ewidentnie jeździ na smokach i patrzcie na te zarąbiste kostiumy tutaj tych ludzi. I generalnie mamy widownię, to jest jakby jakaś arena, na której sobie latają na Feniksach. To jest mega, mega zarąbisty pomysł na książkę. Jakby... O, okej. Najpierw co zobaczyłam? Tył. Tutaj mamy z przodu jakiś cytacik i już wam go czytam, ale patrzcie na to. Och, och, ach, jest no po prostu, ten filmik będzie jak a, och, ach, dosłownie. Damn it. On vast woodlands were feral and free, the Serpent King ruled, twin his cunning teeth. Then from far off shores four alchemists came, with hope and tribute in peace so they claimed. Neath the king's fanged reign, they spun webs of gold, bestowing sweet gifts, they longed for control. With weapons so grand the king had to cede his land to the four, though some called them thieves. Ciekawe, jestem mega ciekawa. I tutaj mamy jakąś ładną girl z Feniksem swoim. I kurczę, patrzcie, no to jest tak ładnie zrobione, to jest pozłacane wszystko. I tutaj z tyłu mamy art już nie samej girl. Okej, pięknie. Ciekawa jestem, przeczytam opis i do Was wracam. Okej, już wiem, że mamy tutaj jakieś rivals to lovers. Przeczytam Wam tylko końcówkę, bo to podsumowuje tak tropowo jakby rzeczy. Heart-pounding pages full of steamy romance, fiery confessions, political scheming, and volatile magic culminate in a final battle that none may survive. Więc no jakby intrygi polityczne, gorący romans brzmi mega dobrze, zwłaszcza że mamy tu jeźdźców, feniksów i mamy do tego gadżety, skrzydła, latanie, totalnie moje klimaty, patrzcie na tę oprawkę. I teraz zobaczymy, co jest w środku. Okej, tutaj mamy takiego pięknego, piękny art, pięknego Feniksa z autografem autorki i listem od autorki tutaj.
Mega lubię to, że tutaj są te listy i możemy, wiecie, przeczytać wiadomość i te autografy. Dedykacja jest piękna. For those who find solace in their rage. Wow. I mamy mapkę, która jest prześliczna. No, jestem ciekawa, jestem bardzo ciekawa. Tutaj mamy jakieś wyjaśnienia tych rodów i tak dalej. Gatunki feniksów. Mega spoko. No, ja myślę, że ta książka może trafić do jednej z takich ciekawszych, które przeczytałam, bo w sumie nigdy nie... Zawsze się myśli o jeźdźcach smoków i tak dalej. Nigdy nie pomyślałam o lataniu na feniksach. To w sumie ma sens, ale wiecie, jako książkara to już jest ciekawy koncept. Bardziej mi się podobała chyba ta oprawka, chociaż fajnie, że tutaj jest ten wierszyk i to mi się mega podoba. Jestem ciekawa, chcę już zacząć czytać. To może być zarąbiste i to zdecydowanie powinno gdzieś wylądować na ścianie jakiejś. To jest przepiękny art. Dzięki za oglądanie mojego Paplanda. Mega smoczy box. Idealny. Więc ja się cieszę. Jeszcze szybkie info. Założyłam TikToka oraz Instagram Derium Poetry, na którym wstawiam głównie po angielsku, ale mogą się też pojawić polskie wiersze, poezję, którą ja lubię, którą czytam, czyjąś poezję, ale też przede wszystkim poezję, którą sama zaczęłam pisać. Więc jeśli lubicie tego typu rzeczy, będą też tam książkarskie rzeczy, w sensie takie, wiecie, na przykład planuję napisać wiersze o danych tropach książkowych, więc jeśli jesteście zainteresowani takimi rzeczami, to serdecznie zapraszam. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.